Cześć dzieciaki, to ja, Lolek. Jestem tańczącym i gimnastycznym lwem, ale czasami lubię też odpoczywać. Zapraszam cię do wysłuchania mojej niesamowitej przygody. Lolek ratuje święta.
E, a, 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 no, a więc tutaj e, ten, Lolku, e, powstają zabawki, które Mikołaj e, rozwozi dzieciom w święta. O, e, o, e, o, to jest linia produkcyjna lalek. I co one takie potargane? <clears throat> A tutaj kompletuje się puzzle. Dziwne, wielu z nich brakuje. O, a, a, tutaj! Uważaj!
Pod nogami Lolka z zawrotną prędkością przejechał zabawkowy samochodzik. Lolek prawie wywinął przez to fikołka.
Oj, oj, przepraszam, ja, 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 ja nie wiem, co tu, co tu się dzieje, co za bałagan. Oj, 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 musimy pójść do świętego Mikołaja, przecież niech on to, niech on to opanuje.
Szefie elfów, ale tu nie ma świętego Mikołaja.
Jak, jak, jak to nie ma? Przecież musi być. O rety, a gdzie jest Mikołaj?
Zobacz, na jego fotelu leży jakaś kartka. To jest list.
Drodzy pracownicy fabryki, mam już swoje lata, postanowiłem udać się więc na wakacje i odpocząć od tego zgiełku. W te święta dacie sobie radę sami, nie szukajcie mnie. Podpisano Mikołaj.
No i co za dramat! Święta za tydzień, a fabryka bardziej przypomina zoo. Ej, ej, kto niby miałby opanować ten bałagan? Kto miałby rozwieźć prezenty? Ja nawet nie mam prawa jazdy na sanie. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Ja, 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 ja odwołuję w tym roku święta.
Elfie, nie przejmuj się. Ja ci pomogę. Wspólnie coś wymyślimy.
Lolku, ale dziękuję za chęci, ale, ale przecież zastanów się. Przecież ty jesteś tylko dzieckiem, nigdy nie pracowałeś w fabryce, przecież nie znasz się na tym. Nic nie jesteś w stanie zrobić.
Elf chyba ma rację. On się na tym lepiej zna. Jest szefem elfów w tej fabryce już od wielu lat. Jeśli on mówi, że nie da się pomóc, to pozostaje się z tym zgodzić. Niby skąd Lolek miałby wiedzieć, jak pomóc? Lolek postanowił pożegnać pracowników fabryki i wracać do domu. Nic tu po nim. Wychodząc, doznał szoku. Wokół rozlegał się płacz topniejących bałwanów. Odpadające z nich guziki i marchewki wyścielały zamarzniętą ziemię.
Lolku, ratuj nas, roztapiamy się, bo Mikołaj wyjechał na wakacje do gorącej Brazylii.
Ale jak to wyjechał? Skąd to wiesz?
A skąd to wiem? Jestem najstarszym bałwanem. Mam już trzysta lat. Mikołaj już raz wywinął taki numer. Musisz jechać do Mikołaja i przekonać go do powrotu. O, a, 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 mam tu coś dla, dla ciebie. Przyda ci się w przyszłości. Powodzenia!
Bałwan wręczył Lolkowi tajemniczy klucz. Do czego? Tego już nie powiedział. Lolka bardzo poruszył widok roztapiających się bałwanów. Przecież trzeba im pomóc! Nie wiem co, ale muszę coś zrobić. Może pójdę do fabryki, opowiem szefowi elfów o tragedii, którą przeżywają bałwany. Poruszę go to i pomoże mi sprowadzić Mikołaja z powrotem do Laponii. Elfie, wyjrzyj przez okno, zobacz, co się dzieje. To jakiś koszmar. No proszę, pomóż mi. Razem byśmy coś wymyślili. Ty znasz Mikołaja, porozmawiałbyś z nim. Błagam. Elf wręcza mu jakieś listy i mówi.
Ja już nie mam nadziei. Czas ucieka. Ty nigdy nie byłeś w Brazylii, nawet nie leciałeś samolotem. Nie znasz Mikołaja. Mówiąc wprost, nie dasz sobie rady. Trzymaj, przyszły do niego jakieś listy. Ja nawet nie mam siły ich otwierać.
Lolek postanowił otworzyć listy. Ich treść sprawiła, że na lwim pyszczku pojawił się smutek.
Setki dzieci napisało, że ich ukochane zabawki, które niegdyś dostały od świętego Mikołaja, psują się. Budowle z klocków się rozpadają, a w książeczkach zacierają się literki i obrazki. Roboty biegają jak szalone, a z piłek schodzi powietrze. Ale najgorsza była ta historia.
Drogi Mikołaju, pięć lat temu dałeś mi pod choinkę misia. Bardzo go kochałem, ale postanowiłem wręczyć go komuś bardziej potrzebującemu. Oddałem go mojemu pieskowi, aby lepiej znosił chorobę. Tulił się do misia zawsze, kiedy czuł się gorzej. Wczoraj jednak miś rozpadł się na kawałki. Bardzo szkoda mi mojego pieska. Widać, że tęskni za misiem. Czy mógłbyś naprawić misia? Podpisano Kacper.
Miarka się przebrała! Elfie, użycz mi proszę któregoś samolotu z twojej fabryki. Polecę do Mikołaja i naprawię to wszystko!
Ale...
Tak, wiem! Nie wierzę, że mi się uda. To nie jest dla mnie teraz ważne. Lolek wziął wszystkie listy oraz kluczyk, który dostał od starego bałwana, wsiadł do samolotu i dzielnie poleciał w stronę Brazylii. Trzymajcie kciuki! Lecimy do Brazylii! O, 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 lądujemy! Widzę Mikołaja! Mikołaju, czy ty żartujesz? Wyjechałeś na wakacje, kiedy u nas wszystko się wali?
Nie, tam człowiek jedzie na wakacje raz na oj, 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 sto siedemdziesiąt lat. Ho, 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 wielka afera. Nie przeszkadzaj mi, tańczę sambę.
Lolek rzuca Mikołajowi pod nogi setki listów od dzieci. W fabryce bałagan, bałwany się roztapiają, a dzieciom psują się zabawki. Masz, przeczytaj list od Kacpra, który załamany prosi cię, żebyś pomógł mu naprawić misia, za którym tęskni jego chory piesek. To wszystko przez te twoje wakacje! Mikołaj doznał szoku. Nie przypuszczał, że jego wyjazd uruchomi taką lawinę tragedii. Zrobiło mu się głupio. Tylko że jak on miałby teraz to wszystko naprawić? Nie wymieni nagle wszystkim dzieciom zabawek, nie zamrozi bałwanów, nie posprząta w fabryce, bo nie ma już czasu. Został jeden dzień do świąt. Może szef elfów miał rację i lepiej było dać sobie spokój. Z Lolka powoli uchodzi wszelka nadzieja. W duchu jednak przypomina sobie wierszyk, którego kiedyś nauczyła go babcia.
Gdy ci życie pokazuje, że do czegoś nie masz siły, nigdy nie wierz w to, mój wnusieńku miły. Trzymasz w sobie tyle mocy, wytrwałości i miłości, więc osiągniesz, co wymarzysz, ty swym życiem gospodarzysz.
Lolek da radę. Przecież w ręku trzyma klucz, który podarował mu stary bałwan. On na pewno wiedział, co robi, że dał ten klucz akurat Lolkowi. Może warto byłoby poszukać dziurki, do której wejdzie ten klucz? Lolek dostał olśnienia.
Mikołaju, gdzie zaparkowałeś swoje sanie?
O tam.
Lolek pobiegł czym prędzej. Ogląda sanie z lewej strony i z prawej, ale nie ma żadnej dziurki. Ale chwila. To nie mogłoby być takie łatwe, prawda? Skoro to tajemny klucz, to i dziurka musi być tajemna. Trzeba zajrzeć pod spód sań.
Jest! Jest dziurka!
Lolek włożył klucz, powolutku przekręcił. Lolek i Mikołaj znaleźli się w fabryce. Rozejrzeli się dookoła, a tam nic specjalnego. Fabryka pracuje, zabawki na swoim miejscu, elfy uśmiechnięte. Czyżby udało się uratować święta? Pod nogami Mikołaja leży list.
Mikołaju, dziękuję, że naprawiłeś misia. Mój piesek znowu jest szczęśliwy. W końcu ma swojego ukochanego misia przy sobie. Podpisano Kacper.
Lolek postanowił wyjść na dwór, żeby sprawdzić, co z bałwanami. Niesamowite! Wcale nie są roztopione! Ich patykowe ręce są na miejscu, nosy z marchewek też. Stary bałwan chce Lolkowi powiedzieć coś bardzo ważnego.
Lolku, wiedziałem, że jeśli uwierzysz w siebie, to ci się uda. Czasami wydaje nam się, że wszystko już stracone. Jednak kiedy bardzo wierzymy w nasz cel i podejmujemy próbę, jest duża szansa, że osiągniemy sukces. Dziękuję za uratowanie mnie. Ukryj magiczny klucz. Może jeszcze kiedyś przyda ci się, kiedy będziesz musiał uratować świat.
Lolek uśmiechnął się i odetchnął z ulgą.
Święta uratowane! Woohoo!
Lolek bardzo chciał uratować święta. Ty też, jeśli bardzo czegoś chcesz, możesz to osiągnąć. Przygotuj plan działania i nigdy się nie poddawaj. My z Lolkiem trzymamy za ciebie kciuki.
No pewnie, że trzymamy!
Wejdź na stronę w w w kropka centrum ekspresja kropka p l ukośnik bajki i pobierz specjalną kolorowankę, którą dla Ciebie przygotowaliśmy. Napisz też do nas wiadomość, a my zorganizujemy zajęcia taneczno-rozwojowe Roar Dance Obudź w sobie lwa w przedszkolu Twojego dziecka. Do zobaczenia! Pa!